Cześć, Siemano, z tej strony Bartek, a to jest drugi odcinek serii y, Gita z Forum Liberty City z dodatku The of Gitonu. I właśnie już robiłem tą misję z Yusufem, ale no niestety nie udało mi się było normalnie, kurde. No, bo no, wiecie ten, y, bo filmik mi się kurde przesyła, zaczyna ten, konwertuje, a mi kurde, właśnie tak laguje, że nie wiem. I tutaj właśnie też możecie to zauważyć. I dobra, słuchajcie. O, tutaj będzie Yusuf. Dobra, wspominałem rozmowę, bo nie chcę mi się tutaj słuchać. dobra. Wiecie co? Zróbmy sobie tą misję z M, bo to jest oczywiście mała Luisa. Czy co? Nie, ja sobie wysiądę, bo to akurat blisko mamy tą misję. A tamto, gdzie sufrę, to może wykonamy sobie kiedy indziej, bo naprawdę... Kurde, nalaguje no mi, trochę trudno mnie sterować. No, a... Co to było? Kurde, trochę się przesłyszałem, bo jakby ktoś z skałacha strzelił. Może cały czas mi się to przypomina, ta misja, Boże. Jak oni z tego strzelali na tym jakcie, Boże. Myślałem, że mi się to dalej, kurde, gdybym tak kurwa, ale ścina, że nie wiem. Więc szybko zrobię sobie tą misję z M. Akurat wiem, co tu będzie. Więc okej. Okay. No i jesteśmy. Mama, boy. gdzie jest su cafecito. Gracias. Pierwsza No, Mami, to yo, Luis! Hey, Hijo, quieres un cafecito. Sí, um, uh, hey. hey. I guess I didn't recognize you from your mom not having any pictures of you up on the walls. Yeah, I guess she doesn't have any up. Now you mention it. I guess much shots don't sit along too well with graduation shots. Hey, who the fuck are you? Well, it's complicated. Mr. Santos is a businessman. It's not that complicated when you think about it. You see, your mother here has been making that classic American mistake. In other words, she's been living beyond her means. Hey, bro, be polite when you talk about my mother, man. I'm being very polite. See, I like her. She's a good woman. If I ain't like her, I would have burned this building down by now. I mean, you know you could have came to me for money. But what would you do to get it? Yeah, I wouldn't borrow it for a piece of shit like this. Hey, be careful, kid. I could have you killed. Oh, I'm real scared of you, motherfucker. Huh? How do you sleep at night, man? Don't shocking to all women hey hey she called me okay it's business we run a service she knew the rules she should have read the small print you know you really are a piece of shit i'm a businessman and trust me it could get a lot worse my friend now calm the fuck down your mother told me about you maybe you can help me pay off your mother's debt that way this building doesn't have to come to an unfortunate end yeah, okay. Okay, let's go. As always. Nice to see you, Miss Lopez. Luis, be careful. Yeah, There's a bit rich coming from you. You ought not to judge me, Luis Lopez. You're just like your father. Oitam, oitam, ja jestem pomad. Ja jestem taki sam jak mama moja. going somewhere close. I co? Kurde. Bro, trzymajmy się trochę tak wycie.

Coming back here again. Man, there's probably even some guys on the scene that still remember me. If they ain't all fucked up by now. Jesteśmy. tylko troszeczkę. What if I get used to winning? Then your mama better get used to me coming around and not being my usual friendly self. No, jesteśmy akurat my. Wygraliśmy pierwszą rundę. Wygraliśmy drugą rundę, no i, ten... no i ten gość będzie najmocniejszy. Oj, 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 oj czekajcie.

chyba będzie zaraz zobaczycie buga, że oczywiście, że jest kurwa, ja widzę tej misji zaraz zobaczycie, bo to kurwa jest pojebane jak nie wiem mo. kurwa, zabił mnie chuj w tej misji naprawdę jest Bóg ja tego kurwa nie lubię ja pierdolę oczywiście tą misję sobie wykonam Kurwa, a dobra, weźmy sobie jakiś samochód. Kurde, ile ten odcinek już trwa? Zróbmy sobie misję z tym z tonem. Dawaj jedź, jedź Kurde, nie lubię takich samochodów Dobra, No dobra a nie, kurde, myślałem, że to że będą to, to tacy policjanci to tacy lepsi. Bo oni zawsze mają tutaj karabiny, bym ich zabił. Ale my niestety nie mieli. Mam 10 granatów i trochę amunicji z tego Digla. Digla. Na razie te dwie misje trochę ich nie mogę wykonać. Bo jedna jest zbugowana. A druga druga no to ma lagi oj tutaj jest klub Bahama Mamas z tego co wiem i on tutaj jest ten i szkoda że do Bahama Mamas nie można wejść bo to bardzo fajny klub no tylko on jest tylko dostępny w misji w misji Kolera, no. W misji 15 Laska z bo z Balluwerant. Chyba, chyba dobrze powiedziałem. Jakby co, to ja nie będę już nagrywał ponownie tej misji z ten. <coughs> Sorki. Tej, tej misji z Domkiem. Bo nie chcę Wam tutaj takiego trudu robić. Ja oczywiście Wam powiem, jak to było tam. Albo, albo, jak już, albo jak już nie będzie zbugowana, to akurat pokażę Wam koniec tej misji, żebyście wiedzieli, co się tam stało. Bo może mi się uda, albo i nie. No kurwa! Akurat misja stony Tony'm jest dostępna, bo jest w domu, akurat. Główno, wiesz? Dobra, no jesteśmy. Aha, wiem co to będzie. No, wiem to będzie misja. Czyli ten ten golf. Oh, where the fuck have you been, man? Yeah, I Came as soon as I could. I don't pay for as soon as I could. Sleep with half the women in Liberty City, no doubt. What's wrong with you, man? You act like an asshole. You think I don't know that? You think I like being like this? Then what's wrong, T? I fucked up. Good and proper. I worked Algonquin nightlife twenty years. I beat everyone, mayors, rivals, drugs, everyone, and this time I fucked up. I'm the only man in the history of this town with the hottest gay and straight clubs at the same time, and I'm about to lose everything. What are you talking about, T? Eh? I don't know if it's that idiot Evan, or, or the economy, or this fucking cocaine, or the pills, which I am not taking anymore. But this time I fucked up. Oh. Oh. I've done a deal with the wrong devil, man. I'm such an idiot. Things have been bad before, man. You get us out of it. I fight, you plot, together we get out of it. Sure, but we've never been this fucked before. Hey, you saved me, man. Made me. Gay okay, Tony, Lowe's be the king of this town. You are this town. I sold the business to two different people. No, suova no. Wow. If they oh, don't like it, I take them to the special VIP room at the bottom of the West River. It's gonna be very crowded in the VIP room. These are not nice people, and there's a lot of them. And right now, you and me have to go play nice with one of them so they don't start sending rent a goomba into the club. Fuck. It's gonna be okay, man. Yeah, whatever. Meanwhile, there's a there's this. Blogger, this nebbish with internet connection, bad-mouthing me all over town. Do you know this guy? The, the celebrator? Celeber what? I, whatever. Come on. Alright, who's the girl? There wasn't a girl, man. There's always a girl. Pff, to też słowa zwiastunu, chyba. Znaczy, nie, te słowa to akurat z jakiejś, z jakiegoś intra pamiętam. Dobra, no to jedziemy. Czekać trochę ścisze sobie mm. O, oh, dobra Dobra, już możemy jechać Dobra, no to Kurde Tutaj akurat w tej misji będziemy grać w golfa Dobra. No, już prawie zaraz będziemy. No jesteśmy. Nawet ładnie zaparkowaliśmy. No, see no the Oh! Rock, hey, how are you? There they are, the spick and the fag. Tony, shit! You got burrito breath, you ain't been eating Mexican again, have you? you Rock, you invested in the wrong clubs, man. Maybe split sides is more your vibe. Oh, but a bum. I'm sure I would have found that funny if I spoke spick. Real shame, I'll have to ask my maid to translate for me. Rock, what do you need? I need you to help me get some information out of this union prick who's decided to get an overinflated opinion of himself. These fucking guys. Stuck in the 1970s or something. Where is he? He's right down there. You fucking miss me, you shit. Fucking prick. Oh, big man. Yeah, yeah, you fucking miss me, I'm prick. gonna get down there and go you talk missed. to him. You swing like a fag. hit him with some balls when I tell you to, huh? You think you can do that for me, Louise? Yeah, I'll give it a try. Okay, so we're gonna golf. What? What was that? Wiesz, się tak rabuguje czasem. Czekajcie, ustawmy sobie... Czekaj jeszcze dobrze sprawdzę? O chyba nie trafię. Napra no, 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 no blisko było. No, tra... Kurwa, teraz za daleko. Raz za lekko, raz za mocno. Zamknij się, bo zaraz trzeba będzie cię ratować. Kurwa, to nie zamknij się, bo przecież się nie mogę skupić. Jest! Udało się. <laughs> It's a 4 on Columbus fights there, boy. I ain't letting you off that easy. Fuck you, all right? Fuck you. There ain't nothing else. Why is he moving it? Damn, if I know. Don't Rocco have someone else to hit the batting catch for? Him? You've met the guy, haven't you? I can't imagine he's got too many friends. What does Cool. More bardziej to being caddies. Shit. Nie tour to championships, that's for sure. Kurwa, to ryj. O, dobra! You go. Else, come on. I hear Jack Duffy with the TWU might be with them. Okay, Now, fuck off already. Just don't add up. I told you enough already. Prosto viajeczka. Where'd you learn to play golf Lou? Right here, right now. Needs must, do no? To be honest, I never fancied the game. I find the clothes you have to wear kind of unflattering. Sure, Oh, ideal. Oh Yes! That ain't it! You and me know that ain't it! You fucking assholes! The head of the LTAs with the Messinas! There's no way you're gonna get those contracts!

O, nie wiem. Decy... Nie wiem, nie wiem. Pomyślę. Dobra, pom po powi... Dobra, pomogę ci, typu, szony jeden. Ja. Jestem snajperem! Cicho, ja wiem, co robię! Lecimy! Kurde Czekajcie Czekajcie, ja zbieram amunicję Czekajcie, amunicję tylko wezmę A nie, nie potrzebuję O! Moja ulubiona muzyka chyba leci na Electroshock Nie, kurde, na którym to było? Aha, tutaj. No kurwa jadę. A chuj wamy w dupę. Roko, jedź, kurwa! O kurwa, kurwa! Dobra, macie prezent i odwalcie się ode mnie. U, szkoda, że tego nie, widzi, nie, widzi, nie widzieliśmy. Dobra, już widzieliśmy. Patrzcie, patrzcie, jednie. Patrzcie. Zaraz jednie. To samo jedzie. O kurde, lepiej spadajmy, bo to zaraz wybuchnie. Ach, wybuchło. Będę szybko, bo zaraz ich zgubimy. Ha, postrzeliłem cywila. I co mi zrobicie? Bra. Já estamos na i co mu teraz ma powiedzieć mam wózkiem golfowym jechać chodź... po mieście bo ci pojebało o to jest lepsza kamerka <laughs> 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 to, to sobie <laughs> jedziemy <laughs> to jest zajebiste <laughs> <To jest sojewiste. laughs> You gotta calm down You're really pushing Yeah well if you weren't out chasing tail This is a two man operation Maybe things will be holding together better Oh I'm getting blamed for this now oh, Of course Whenever I come to the club you ask me to run off On some stupid error like a child I'm going to kill you, see you. <laughs> And you don't even tell me I can't It's no, so fucked up i feel i Luis? Oh, here we are, bro. rest up, okay? listen, lou, would you mind paying Maury a visit? he says he needs help with something. i know he's a bit of a schmuck, but we owe the man money, and i don't want him anywhere near the clubs. i feel you, that thing. that guy is a social atom bomb. Dobra, no to będziemy już kończyć ten odcinek, bo naprawdę już długo trwa. No więc. O, zobaczmy się podsumowanie. O! No niestety nam się nie udało. O, cholerw! Cholerwcia! Pf, cholerwcia, dobre! No, tylko się... o, 11 headshotów, akurat i. No niestety więc dzięki za obejrzenie tego odcinka. Nie wiem co będzie w następnej misji, ale w następnej misji chyba zrobiłbym z moim. Więc dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.